Dzień dobry. Dzisiaj o bieli w ogrodzie. Biel, tak uważam, jest bardzo przyjemna dla oka, uspokaja. Podobają mi się ogrody, w których jest dużo białych kwiatów. Wyglądają one bardzo elegancko i stylowo. Teraz filmuję białe dzwonki. Są to dzwonki brzoskwiniolistne. Jest też ich odmiana niebieska. Mam sporo białych róż. Ta nazywa się Winchester Cathedral. Znalazła się u mnie zupełnie przypadkiem. Jest to róża Davida Austina. Zamówiłam różową Aus Mary. Okazało się, że zamiast różowej Aus Mary przybyły e, cztery Winchester Cathedral. Pachną bardzo ładnie i są dosyć zdrowe. Piękną białą różą pnącą jest Climbing Iceberg. Uważam, że ma wyjątkowo szlachetne kwiaty, takie prześwietlone, czy świetliste raczej. Może teraz tego nie widać ze względu na pozycję słońca. Są naprawdę bardzo ładne. Jednak nie polecam tej róży z tego względu, że bardzo szybko zapada na czarną plamistość. Ja staram się utrzymać dużą higienę w ogrodzie, jednak nie udaje mi się utrzymać tej róży w dobrym zdrowiu. Kwiat piękny. Jest też wersja Iceberg. Kolejną białą różą u mnie jest róża Maiden Blush. Ma bardzo ciekawe kwiaty, gęsto wypełnione, takie troszeczkę jak piwonie i pędy opadające. Wydaje się być trochę zmęczona upałem. Dzisiaj jest bardzo gorąco i dalej niestety nie pada. W pobliżu rośnie już spory Bobbie James. Jest to rambler, który potrafi osiągnąć bardzo duże rozmiary, także proszę dobrze wybrać mu miejsce. Ma bardzo ładne, pojedyncze kwiaty. Proszę pamiętać, że kwitnie na pędach zeszłorocznych lub starszych. Także trzeba bardzo ostrożnie z cięciem. W pobliżu rośnie również kozłek lekarski, inaczej waleriana. Nie jest to może jakaś szczególnie piękna roślina, zwłaszcza w tym momencie. Wygląda na trochę cierpiącą z powodu niedoboru wody. Zapach jest oszałamiający i trzymam ją w ogrodzie właśnie ze względu na tenże zapach. Oczywiście przyciąga owady, jak to zresztą widać.
Po tej stronie ogrodu mam również inny rambler, Brenda Colvin, który wspina się na jabłonkę. Kwiaty bardzo ładne, z lekką smużką różu. Pachną trochę jabłkami, a tak przynajmniej opisywany jest ten zapach. Brenda Colvin. Śliczna. I proszę zobaczyć, jak wysoko już sięgnęła. Będę musiała ją trochę lepiej upiąć. I na koniec moja Lykkefund, czasem nazywana Lucky Find. To jest młoda róża, praktycznie bezkolcowa. Niestety nie powtarza kwitnienia. To kwitnienie już się kończy. Myślę, że jest skrócone właśnie z powodu braku wody. Bardzo lubią ją owady. Ale uwaga, ta róża potrafi być naprawdę ogromna. Widziałam ogromne okazy rosnące sześć osiem metrów wzwyż. Także proszę się bardzo dobrze zastanowić przed posadzeniem tej róży. Niektórzy ją nazywają róża potwór, bo potem trzeba będzie różę przesadzać. Myślę, że moja też już niedługo będzie miała zbyt mało miejsca i trzeba będzie się zastanowić, co z tym fantem począć. Wspina się na starą śliwę, na której rośnie powojnik z grupy Montana, powojnik górski, Paul Farge.